Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie o, troszkę o współczesnych Chinach, ale nie tylko. E, dokładnie porozmawiamy sobie o mentalności komuszków, czyli komunistycznej wierchuszki, która rządzi, mm, której myślenie się tak naprawdę nigdy nie zmienia. I komuchom władzy y, chodzi tylko o władzę, ale oni tą władzę bardzo specyficznie rozumieją. Oni rozumieją ją jako, znaczy tą władzę, jako kompletną kontrolę wszystkich ludzi, którzy mają, których mają pod sobą. I nic więcej. Dlatego u nas też w Polsce około dziewięćdziesiątego piątego roku za e, absolwenta komuszych szkół, udającego wielkiego liberała, ekonomistę, pana Balcerowicza, mieliśmy tak zwane schładzanie gospodarki, ponieważ na początku lat dziewięćdziesiątych, jak trochę było można zrobić, te tak zwane ustawy o przedsiębiorczości i inne sprawy zaczęły działać, mimo że było złodziejstwo, prywatyzacja i te sprawy. Jednak wielu ludzi, którzy mieli pomysł i chciało im się coś zrobić, robiło biznesy i osiągało bardzo duże wyniki. Bardzo się dorabiali. No i tutaj wyszła mentalność komusza, ponieważ wtedy ludzie, którzy nami rządzili, to byli postkomuniści, plus członkowie licencjonowanej opozycji, jak pan Beniamin Lewartow, przepraszam, Bronisław Geremek i pan Jacek Kuroń i tacy tam inni. Oczywiście nad wszystkim propagandowo grał, e, przepraszam, dyrygował tej orkiestrze Adam Michnik vel Szechter i ci ludzie o myśleniu iście marksistowskim doszli do wniosku, kurczę, ludzie się bogacą, mają kasę, czyli będą chcieli mieć wpływ na politykę, będą chcieli mieć wpływ na władzę, ponieważ stają się elitą, ponieważ mają pieniądze. Tak, pieniądze zawsze otwierały drogę do władzy, tylko w społeczeństwach arystokratycznych było to trochę trudniejsze, bo jednak tytuł arystokratyczny coś człowiekowi tam gwarantował i z czymś się tam wiązał. Lepiej gorzej, ale z czymś się tam wiązał i coś od tych ludzi lepiej gorzej, ale wymagał. Obecnie mamy arystokrację pieniądza, a jak to Napoleon Bonaparte mówił słusznie, arystokracja pieniądza jest najbardziej lichą ze wszystkich i taka jest prawda. Niemniej jednak taką arystokrację mamy. Więc obok czerwonej i różowej arystokracji burżuazji zaczęła się rodzić, kiedyś ludzie dorabiali, nasza narodowa arystokracja pieniądza. No i tutaj komuszki, żeby utrzymać władzę, wprowadziły mnóstwo licencji i tak zwane schładzanie gospodarki. Podobny krok parę lat temu zaczęła robić partia komunistyczna Chin, ponieważ em, od czasów e, Deng Xiaopinga, który zezwolił na wiele reform gospodarczych. Był taki tam trochę cichy, trochę jawny układ między władzą a ludźmi. Wy robicie kasę, bogacicie się, a my rządzimy, czyli my partyjni, komuszki, a wy nie chcecie tam od nas nic politycznie, robicie kasę. No i ileś tam lat to działało. Chiny w wielu miejscach zrobiły rzeczywiście czasami na szybko, czasami po łebkach, ale bardzo często zrobiły świetny postęp. Sam różne miejsca widziałem, też współpracowałem z nimi, znam sprawę. W wielu kwestiach postęp osiągnąć im się świetny udało. Niemniej jednak za tym postępem też przyszło to, co było nieuchronne, a to, czego się boi partia. Wielu ludzi spoza kręgów partyjnych, mimo że partia bardzo liczna, ponad sto milionów ludzi, niemniej jednak jest jeszcze około miliard trzysta milionów ludzi, którzy do partii nie należą. I właśnie z tych ludzi poza partią wielu ludzi dorobiło się sporej kasy. A że w Chinach stało się to, co u nas, nie mamy już żadnej arystokracji. Została tylko możliwość arystokracji albo partyjnej, jak u nas w Polsce, no tam partia się ma dobrze, i arystokracji pieniądza, która się e, stworzyła. I ta arystokracja pieniądza osiągnęła wielkie sukcesy, jak na przykład pan Ma, który jest prezesem e, odpowiednika chińskiego Amazona i naszego Allegro, serwisu Alibaba. No, parę lat temu miał tam różne starcia z władzą i z rządem, z samym Xi i wielu, wielu innych zostało biurokratycznie chińskich ludzi biznesu mniejszych od niego też skróconych e, przez biurokratów i wyeliminowanych z rynku, jednak wszystkich nie wyeliminują. Dlatego partia zaczęła parę lat temu schładzać gospodarkę, ponieważ boi się niekontrolowanego wzrostu ludzi spoza kręgów partyjnych, którzy będą mieli kasę, już mają, a jak mają kasę, to upomną się o swój udział we władzy. I problem polega na tym, że takie podejście powoduje yy, rzecz nieuniknioną. O co chodzi? Można rozwijać się do pewnego poziomu, ale później już jest szklany sufit, później już jest e, wizyta agentów, później już jest łapówkarstwo i administracyjne albo fizyczne niszczenie ludzi, którzy wybijają się e, poza jakieś tam kręgi. Nie sprzyja to dalszemu rozwojowi i nie zachęca ludzi do uczciwej pracy. Dlatego, pomimo problemów, może o problemach współczesnych Chin czy zaletach ich położenia możemy mówić godzinami. Oczywiście słabnąca, bardzo słaba demografia, geograficzne bariery w, loka- w położeniu ich, że są oddzieleni od świata przez yy, poważne geograficzne bariery. Możemy mówić o zniszczeniu środowiska naturalnego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możemy mówić, że mają trochę metali ziem rzadkich, ale najważniejsze, to co ich hamuje, czynnik hamujący, to jest komusze myślenie ich komunistycznej elity, które chce kontroli jak najściślejszej nad wszystkimi ludźmi, którymi rządzi. Po to jest ten yy, system tego kredytu społecznego tak zwanego, który mimo że używają najbardziej zaawansowanego A I do tego, czyli sztucznej inteligencji, którą rozwinęli razem ze specjalistami z Rosji, rozpoznawanie twarzy, niemniej jednak nie ma systemu, który nie robiłby błędów, czyli jest tak, że niektórym Chińczykom kredyt społeczny rośnie, mimo że nie robią nic dobrego, a niektórym maleje, mimo że nie robią nic złego. Powoduje to też konflikty, to, że się dorabiać nie można bez czujnego oka partii też konflikty powoduje. Dlatego mentalność jest ważna, zwłaszcza mentalność elit rządzących. Komusza mentalność elit rządzących nie sprzyja rozwojowi. Tak samo było i u nas w latach dziewięćdziesiątych, jest teraz, tak samo jest i w Chinach. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.